Panel komentarzy to narzędzie, które zwiększy Twoją sprzedaż na aukcjach Allegro. Dzięki niemu będziesz wyświetlać swoje komentarze Allegro w opisie aukcji. Klient zobaczy je od razu. To ważne, bo aż 97% kupujących zwraca na nie uwagę i na ich podstawie podejmuje decyzję o zakupie. Aby rozpocząć korzystanie z narzędzia, musisz jedynie podać login Allegro. Panel generuje się automatycznie. Następnie personalizujesz panel, jego kolor, wygląd. Aby umieścić panel w aukcji, wystarczy wkleić gotowy kod w jej treść. Całkowity koszt to tylko 5 zł miesięcznie. Jeżeli dzięki panelowi sprzedasz choć jedną sztukę swojego towaru więcej, to koszt ten zwróci Ci się od razu. Z panelu możesz korzystać za darmo. Wystarczy, że polecisz go innym, a za każdego nowego użytkownika otrzymasz miesiąc gratis. Nie zwlekaj, zarejestruj się i korzystaj z panelu komentarzy. Pierwsze 30 dni za darmo. Wypróbuj panelkomentarzy.pl.